Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać, co przywiozłam sobie z Polski. Nie próbowałam wcześniej z Eveline, w sumie to praktycznie żadnych kosmetyków, może tam sporadycznie coś mi się trafiło, ale stwierdziłam, że wezmę taki lifting krem, jak widzicie, i powiem Wam, że jest całkiem niezły. I jeszcze kupiłam jeden tusz, bo wcześniej kupiłam z Maybelline bodajże, jeden z moich ulubionych, ale stwierdziłam, że ten, taki pogrubiający mocno, może być też fajny i powiem Wam, że nawet go polubiłam. Tak bym mu dała osiem na dziesięć, także całkiem spoko. Cześć moi drodzy, witam Was już po tej stronie, my już jesteśmy gotowi. Zbieramy się, słuchajcie, jeszcze chcemy po drodze kupić grilla, no nie? I może jakieś pomidorki. E, kiełbaskę mamy i jedziemy spotkać się z rodzinką, pozwiedzać i z dziadkami. Słuchajcie, właśnie byłam w Rędżu, przeleciałam, że tak powiem, tylko przez sklep i widziałam, że też już wypakowują świąteczne ozdoby pomału, już leżą pudła, wiecie, naszykowane już są e, półki. Kurde, jak rozłożą to w ciągu tygodnia albo dwóch, to uważam, że to gruba przesada. Słuchajcie, jutro jest pierwszego września, a tu już by były ozdoby świąteczne. Ale e, też są jakieś wyprzedaże, widziałam ogrodowych rzeczy. No wiecie, ja byłam tam dosłownie pięć minut, e, pobiegłam, kupiłam e, tabletki na odrobaczenie dla kotów, bo, bo wydaje mi się, że już jest czas, żeby odrobaczyć chłopaków, a wiecie, nie za każdym razem biegam do weterynarza, żeby to robić, e, więc zrobimy to normalnie w domu. E, tym bardziej, że były jakiś czas w hotelu i wiecie, tak dla bezpieczeństwa ogólnie, no trzeba zwierzaki raz do roku odrobaczać. W każdym razie pokażę Wam, co jeszcze znalazłam i e, kupiłam. Zaciekawiło mnie. Nie widziałam wcześniej Toffifee e, Coconut. Dajcie mi znać, czy Wy próbowaliście, bo ja nie widziałam tego, ani w Polsce, ani nic. Także ja zaraz robię próbę, próbujemy z dziewczynami. Zobaczcie, co mam.
Fajnie.
Fajnie.
Widziałaś się wcześniej?
Nie.
Nigdy.
Ja też nie, to jakaś... A, bo to limitowana jakaś edycja, słuchajcie. Także robimy próbę. Robimy próbę z Matysią, bo Lila chyba nie chce na razie. Ja mam zawsze problem, jak pootwierać te opakowania i zawsze robię to źle.
To jest maleńka.
Mam paznokcie. Co?
To jest taka maleńka pudełko.
No jest, kochanie, ale wiesz, co jest z nią nie tak?
To ja otworzę.
Moje pa... Nie, moje paznokcie są nie tak. Dobra. Proszę, kto chce? I dajcie znać, czy są dobre. Czekajcie, może wam... O, Lila już ma. Matysia ma. Ja też pró- próba.
Hmm, no dobra.
Mhm.
Hmm?
Nie mogę mówić. Jak ktoś lubi kokos,
Ale chyba wolę oryginał.
ja to wolę chyba ten, bo ja lubię kokosy, uwielbiam i kocham.
Ja też.
Trochę jak Bounty.
Ale nie jest tak słodkie jak Bounty. A dla mnie Bounty byłoby super, mimo że kocham kokosa, jest dla mnie za słodkie.
Mm, bardzo dobra.
Dobre, no. Ale nie czujecie tego kokosa jakoś tak strasznie. Nie dominuje on aż tak bardzo, nie?
Nie wiem, tak jakby wanilia jest.
Tak wyglądają. Także wiecie co? Całkiem fajne. Może nie ma jakiegoś szału, ale siedem na dziesięć. A, i kupiłam grilla. Mhm. Takiego niedużego właśnie, bo wieziemy kiełbaskę. Także ruszamy. Tata poszedł do Mark and Spencer, żeby kupić właśnie, słuchajcie, jeszcze bułeczki. Coś, co tam nam się przyda na grillka.
It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we were both real. I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you.
Dzieciaczki muszą się pobawić. Ale nakurzyliście!
Doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive, dive into you.
Zrobiło się chłodno, spacerujemy z rodzinką, zaraz będziemy robić grilla. Yy, powiem Wam, że jest wesoło, bo jest nas dużo i zobaczcie, jakie fajne miejsce znaleźliśmy. Przestrzeń fajna. Aha.
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no.
Fajnie?
Everybody put your hands in the air. Yeah. Come on, put them up.
Już koniec? Wygrała?
Tak, i wybrałam.
Co wygrałaś?
Thank you.
Pokaż! Wygrała!
And please secure all loose articles before riding the free.
I felt your heavy breath through darkness. The smoke is getting close.
Ready for your trip to the stars. Here we go.
Sound, empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. Don't cover me, 'cause I'ma let you out, I'ma let you in. You're my
Everybody put your hands in the air and let's say yeah. Come on, put 'em up, put 'em up. Don't be shy. Reach for the sky.
Nie. Strasznie było?
Kochani, przygodę miałaś. Ale nie aż tak strasznie.
Tak. Fajnie? Ile w skali do dziesięciu?
Zamknęłam oczy.
Ale ile w skali do dziesięciu?
E, nie wiem.
Yeah, Connie, one or two more riders on this one. Join us now. Don't walk by, give it a try.
I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. Don't cover me, 'cause I'ma let you out, I'ma let you in.
Zobaczcie, jak poprzerastało wszystko. Będziemy ogarniali ogród, słuchajcie, poprzerastało. Muszę Wam pokazać tego chwasta. No zobaczcie. On jest do moich ud. Tam jak trawa od sąsiadki poprzerastała, masakra. No, dzieje się.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one.
Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, mamy nowy dzień. Wczoraj niewiele opowiadałam Wam, co się działo, ale byliśmy na wycieczce. Było bardzo fajnie, był grill, spacerowanie, bardzo ładne miasteczko. Polecam się wybrać, naprawdę sympatycznie, fajnie, cudowny dzień rodzinny i z dziadkami, którzy dotarli do Anglii. No i z moją szwagierką, której nie widziałam, i jej mężem. Kurczę, cudowny czas, fajna atmosfera. Brakowało tylko Łukasza i Klaudii, ale może następnym razem, bo niestety pracowali, a szkoda, bo byłoby już tak kompletnie, wiecie, jakbyśmy byli wszyscy, wszyscy razem. Wróciliśmy już dosyć późno i dosłownie odcięło mnie, padłam. Byłam tak jakoś zmęczona, może dlatego, że pogoda się e, zmieniła i diametralnie zrobiło się wczoraj zimno, jak byliśmy na tej wycieczce. I tak zmarzłam, że po prostu jak wróciłam, słuchajcie, to wypiłam gorącą miętę. Ramuś teraz do kuwety. Okej, będzie słychać go. E, I po prostu mnie odcięło, słuchajcie, naprawdę. Ale dzisiaj już jest okej, posprzątaliśmy na ogrodzie, zrobiliśmy takie, wiecie, porządki, powiedzmy, przedjesienne, ale bardziej powakacyjne, jak nas nie było, porosły chwasty. Tak jak Wam mówiłam, przesadziliśmy jedną palmę, e, trzeba było trochę skosić trawę. No, ogólnie, wiecie, ogarnąć na ogrodzie. Wy też na pewno, ci, co mają ogrody i to na pewno dużo większe niż te angielskie, to wiecie, że teraz jest taki czas, że ogarnia się na jesień, na zimę, zabezpiecza niektóre rzeczy. My jeszcze wprawdzie nie zabezpieczaliśmy, słuchajcie, gazebo i tak dalej. Niewiele mamy w tym roku do zabezpieczenia gazebo, bo wystarczy zdjąć materiał, a cały stelaż y, planujemy zostawić. A i jeszcze co mogę Wam fajnego powiedzieć, że obiad już mam i to na dwa dni, bo dzisiaj Artuś gotował, zrobił barszczyk ukraiński, barszczyk czerwony z ziemniaczkami, które są osobno, z cebulką.
No, taki wiecie, gęsty ten barszcz, będzie przepyszny. I jak wrócimy, to zjemy, a teraz się, słuchajcie, zbieramy, ponieważ jedziemy w parę miejsc, między innymi Lira chce znaleźć sobie perfumy. Od jakiegoś czasu szuka perfum, szukała w Polsce. Oczywiście ma różne perfumy, takie co ja jej kupiłam, co dostała w prezencie, ale ona szuka jednego konkretnego, słuchajcie, zapachu. Bardzo chciałaby perfumy, które pachną wanilią. I nie jest to woda do, wiecie, pryskania do ciała, tak jak są na przykład z Avonu czy coś w tym stylu, tylko chciałaby, żeby to było stricte waniliowe perfumy, ale takie z nutą, nie tak, jakby Wam to powiedzieć, nie tak bardzo znaną i obeznaną, jak wąchamy czasami właśnie te mgiełki, tylko taką charakterystyczną, która będzie wyjątkowa dla niej. No i e, chciała pojechać właśnie do e, jakiejś perfumerii, powąchać na żywo. W Polsce nie znalazła, później zamówiła z Zary online sobie jakieś tam wodę czy perfumki, e, które były z dodatkiem chyba blackcurrant? Chyba coś takiego i niestety też to nie jest ten zapach, także już uzbierała tych perfum, ale nadal to nie jest ten zapach i stwierdziliśmy, że no nie, trzeba jechać, żeby ona to powąchała, bo już planowała kolejną rzecz zamówić online, to bez sensu. Zobaczymy, zabiorę Was ze sobą. Robię też, słuchajcie, pranie dzisiaj e, butów białych. Po wakacjach te buty wyglądają strasznie, a już niedługo, wiecie, szkoła i w ogóle chcemy odświeżyć i wstawiłam pranie chyba z sześć czy siedem par białych butów. Teraz zatrzymałam pralkę, bo byście mnie nie słyszeli, ale za chwilę ją z powrotem uruchomię. Rabuś! Rabuś, mój kochany! O, i mamy tutaj rabka. O, co kochany, rabuleńku, jak tam twój dzionek dzisiaj? Powiedz, jem dużo trawki na ogrodzie, tak? Brakowało mi. Buzi dostałam. No widzicie, on jest przesłodki. Nie lubię się przytulać, powiedz, ale bardzo kocham cię, panciuszko, i lubię, jak mnie głaszczysz. Byle, wiecie, w okolicach głowy, jak gdzieś poniżej, to już nie lubię. Tak, i lubię dawać ci buzi. Leć, słoneczko. Ale karmę nowej, którą im zamówiłam, nie bardzo chcą jeść, mimo że im mieszam z tuńczykiem. Dodaję im pastę tą witaminową. Nie wiem, dzisiaj im w ogóle nie sypię nic innego, nie dostaną żadnych suchych chrupek, e, aż się skuszą i zjedzą tą karmę. Ja już nie wiem, co mam robić, żeby namówić ich do jedzenia dobrych rzeczy po prostu, które im służą. Jesteśmy na stacji benzynowej. Wyobraźcie sobie, że zapomniałam torebki, telefonu, rzadko mi się to zdarza, i karty. Także jest lipa, ale Mati pożyczyła mi telefonu, żebym się odezwała może z miasta. Może nagram po prostu jej telefonem jakieś przebitki. W ogóle zachmurzyło się niebo, słuchajcie. Nie wiem, czy zaraz nie będzie padał deszcz. Tu ci się kręci przez tą ulicę w głowie?
Nie, przez to, że to jest tak. Tak.
A, że to jest krzywe, no. A mi, że te samochody jadą.
Tam pracuje...
Zaraz zejdziemy tam.
Tam w tym Krispy Kreme pracuje byli, e, byli wujek.
Aha. Będziemy chodzić tutaj po sklepach.
To nie upuść mojego telefonu.
<laughs> Maty się boi, że używam jej telefon dzisiaj. Ja chcę wejść do Ritualsa. Chcecie do Ritualsa też wejść? A, Matysia do H i M, a Lila do perfumerii.
Ja chcę po prostu perfumy. Są, ale ja chcę bardzo mocny zapach wanilii.
Ale te są fajne. To były Billie Eilish? Najbliżej wanilii. Super e, opakowanie mają. A te drugie wąchaliście? Te?
To jest chyba tylko taka woda.
Matysi się podobają te, słuchajcie. I powiem wam, że wąchałam i naprawdę są super.
Ja je sobie kupię, tylko teraz nie ma ich w stock.
No nie ma. A Lila nie wybrała żadnych, nie?
Ja chcę Purple Blush.
Bo ona szuka stricte waniliowych.
Ona nie umie wybierać.
Nie umie, tylko nie chce takich, jakie jej się nie podobają.
Ona jest fajna.
Te mi się podobają. Super są.
Nie wiem, ale tutaj się nie dowiemy.
Dior.
Bardzo lubię perfumy.
Te Diora mi się podobają. Te mi się już nie podobają za bardzo i te mi się znowu podobają. Pokaż. Słodkie, ale powiem ci, że
Te, te lila, mówię ci. Nie, nie, ja nie biorę ten Billie Eilish.
Do Billie Eilish podoba mi się na pierwszym miejscu, a na drugim miejscu Playboy Zapach. Tych o zapachach, które, których szukasz.
Mi się
też ładne. Co to?
Wanilia.
A to jest Kay, a Kylie.
Amber. Mhm. Jest pistachio.
I to jest wanilia?
Tu jest pistachio.
Pokaż. Pistachio? Nie, nieładne.
No.
Ten ładniejszy. A to jest co? Wanilia?
Mhm.
Nawet fajne.
Te są fajne.
Jakie? Ładne nawet. Co to jest? Daisy jakaś.
One mają takie, takie
Dla mnie to wszystkie są takie same te perfumy. Już nie czuję zapachu.
Te też są bardzo ładne.
Znalazła.
Jasmine vanilla, jasmine.
Ale jakie ładne mają te.
Jimmy Choo. Tak, dam i wtedy jeszcze ten spróbuję. Ten,
Te są fajne.
Ale to już masz przetestowane, weź sobie czyste.
ten jeszcze.
Bo to będą ci się mieszały zapachy.
Tak. Będą ci się mieszały te potem.
To nie są stosowane, to są nowe.
You like this now?
A mogę spróbować? Może ja taką też chcę.
A te jakie masz? O, ja chcę spróbować od was.
Ja się boję to pęknąć tutaj. Bo to jest...
Lila, kupiłaś w końcu perfumy, jeszcze nie pokazałaś.
To ja zrobię. A ja koszulkę.
O, a Mati mi koszulkę.
Tylko za dużo jest na mnie.
Ale pokaż ją w H M-ie, tak?
Mmm.
Mmm. Masz smak, Lila?
Ja zawsze biorę waniliowy. I jak jest opcja, biorę waniliowy z karmelem. Ale tu nie ma opcji, no to wzięłam waniliowy, truskawkowe kulki, mango kulki i um, borówki.
O, nieźle. A widzę te borówki na dole. A tata wziął coś z kawą i było pyszne.
E, Lila wybrała w końcu, słuchajcie, perfumy.
Caramel latte.
Tak, e, wzięła jakiś tam Playboy, coś tam, ale nie o tym mowa.
Bunny.
Pani była bardzo miła.
I dała mi tyle.
Myślę, że pani straciła już do nas cierpliwość trochę, ale i tak, bo otwierała Lili gablotę i Lila sprawdzała chyba z piętnaście zapachów, nie?
No.
Ale te są ładne, nie? Ale to nie jest do końca też to, co ty chciałaś. Bo ty chciałaś wanilię sto procent, nie?
sto procent. Taką bardzo mocną wanilię. Albo kokosową. Ale nie takie troszkę waniliowe. Ja chcę takie bardzo, bardzo mocne waniliowe i słodkie.
O właśnie, może widzowie znają, niech nam napiszą. Słodkie i waniliowe e, perfumy.
Mhm. Ja sobie wzięłam takie jak normalnie sobie biorę, czyli mango e, fruit tea.
A.
I e, największy rozmiar i truskawkowy mango i litchi.
Aha. No i sześć dwadzieścia dziewięć. Zobaczymy, czy będzie dobre.
Ale to był największy.
A już taki piłaś?
Yy, taki dokładnie nie, ale mango tak. I z truskawkowymi tymi tylko, ale nie próbowałam nic.
A Matylda robi próbę swojego bubble. Ja chcę zaraz spróbować też twój. Wiecie, że mi smakuje bubble tea, ale bez tych kulek? Znowu robię tą minę. Strasznie słodkie. Mega się, słuchajcie, rozpadało. Jestem już zmoknięta. Wracamy do samochodu. W ogóle taka szarówka się zrobiła przez to, że właśnie pada. E, no, wszyscy bubble tea. Dla mnie to jest, słuchajcie, za słodkie. Ja naprawdę lubię, tak jak Artur ma tą wersję kawową, ale bez tych kulek. I Artur się śmiał, że ja stałam tam, wiecie, przy tym bubble tea i się cały czas krzywiłam, jak próbowałam te napoje i tak wyglądało, jakby ktoś z boku spojrzał, że jestem antyreklamą, bo wiecie, krzywię się, jakby to było niedobre. Eee, tu też są dziury. Nieźle. Także dobra, e, ja jestem antyreklamą bubble tea, dla mnie jest to za słodkie, co nie znaczy, że nie lubię słodyczy, bo sami wiecie, że lubię. Kolekcja, słuchajcie, zapachów i tutaj.
I tutaj. I jeszcze mam w plecaku.
Tak, kolekcja zapachów Lili. Nie ma tych, co kupiła, a kupiłaś Playboy, jakiś zapach y, Bunny.
Playboy Bunny.
I jeszcze masz z Avonu jedne. I tu jeszcze dostała dzisiaj. A, nie ma.
Ale nie mam, mówiłam, że nie.
<laughs> Bo jeszcze masz ile próbek dostałaś od pani? dziesięć chyba, to osiem.
Osiem.
No, dziewięć.
Nie, dziewięć, dziewięć.
I zobaczcie, ile zapachów. A dalej nie ma tego wymarzonego waniliowego.
Nie, bo ja te dostaję jako, jako prezenty i to są bardziej te do wyjścia, ale to nie są takie perfumy, gdzie ja lubię bardzo.
Na co dzień.
To nie są kokosowe albo waniliowe, to są mocne kobiece.
No, ale nie wszystkie były mocne. Niektóre były, wiesz.
No nie, ja ten lubię.
No to używaj. E, a ja, słuchajcie, dzisiaj kupiłam sobie, uwielbiam i bardzo Wam polecam. Bardzo dobre składy mają. The Ordinary mają bardzo fajne składy. Ja tu kupiłam retinol. Wiecie, zaraz wkroczymy w jesień, już można działać z retinolem na nowo. Także mam tu serum.
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone.